Excel często wykorzystywany jest do gromadzenia różnych danych. Przykładem może być lista widoczna teraz na ekranie. Tego typu grupy danych Excel traktuje w sposób specjalny. Są one traktowane mianowicie jako listy, czyli jako takie mini bazy danych. Wiąże się z tym parę zalet, o których za chwilę. Żeby w ogóle Excel tego typu dane traktował właśnie jako listy, muszą być one oddzielone od innych grup danych co najmniej jedną pustą kolumną i jednym pustym wierszem. To, że Excel traktuje tego typu zbiory danych nie jako po prostu zbiór poszczególnych komórek wypełnionych jakimś tekstem, lecz właśnie jako listy, czyli jako takie małe bazy danych, możemy bardzo szybko sprawdzić, jeżeli chcemy wykonać sortowanie takiej listy. Jeżeli osoby znajdujące się na tej liście chcielibyśmy posortować na przykład względem wieku, to wystarczy, że wstawimy kursor właśnie do tej kolumny, a następnie wybierzemy z menu Sortuj, sortuj na przykład od najmniejszych do największych. Jak widać, Excel nie posortował jedynie tej kolumny, lecz przesortował wszystkie wiersze właśnie względem tej kolumny. W przypadku sortowania takich grup danych jest to właśnie to, o co nam chodzi. Tutaj dane ułożone są po prostu wierszami. W każdym wierszu znajduje się zestaw danych. Używając języka baz danych, można by było powiedzieć, że są to po prostu poszczególne rekordy. I tak właśnie są one traktowane przez Excel. Jeżeli osoby te chcemy posortować po nazwisku, to po prostu ustawiamy tutaj aktywną komórkę i wybieramy sortuj od A do Z. I wszystkie rekordy w tej liście zostały prawidłowo przesortowane. Jeżeli jednak z jakiegoś powodu chcielibyśmy rzeczywiście posortować dane tylko w jednej kolumnie, ale właśnie w taki sposób, żeby pozostałe kolumny nie przewędrowały razem z tą jedną kolumną, to zaznaczamy ją i wybieramy sortuj. Tym razem posortujemy od Z do A. Proszę spojrzeć, co się dzieje. Excel zauważa, że ma do czynienia z grupą danych, z listą i informuje nas o tym. Pyta też, czy chcemy rozszerzyć właśnie zaznaczony obszar, tak aby dane były posortowane w sposób prawidłowy. Jeżeli nie chcemy sortować tej listy tak jak zwykle sortowane są listy, tylko rzeczywiście zaznaczony obszar, to pozostawiamy ten obszar i sortujemy. Ja jednak wycofam te zmiany i spójrzmy na kolejną zaletę list. Pracując z tego typu listami, które zawierają wiele danych, chcemy czasami uzyskać tylko te dane, które spełniają jakieś kryteria. W przypadku list można zrobić to korzystając z filtrowania. Przechodzę ponownie do grupy Edycja i wybieram stąd Filtruj. W nagłówkach kolumn pojawiły się przyciski listy rozwijanej. Jeżeli na przykład teraz chciałbym wybrać z tej listy wszystkie osoby, które mają na imię Mariusz, to klikam tutaj, a następnie wybieram Mariusz. Po zatwierdzeniu lista filtrowana jest w ten sposób, że wyświetlane są tylko te rekordy, które spełniają moje kryteria. Filtry możemy do siebie dodawać. Jeżeli teraz na przykład chcielibyśmy określić, że potrzebujemy wszystkich Mariuszów, którzy mają 29 lat, to zaznaczamy to tutaj i zatwierdzamy. Jak widać, nasze kryteria spełnia tylko jeden rekord z tej listy. Filtry również możemy wyczyścić.
Teraz działa tylko ten filtr. Jest to symbolizowane tym lejkiem tu na przycisku. Wyczyśćmy i ten filtr. I spójrzmy teraz na filtr bardziej zaawansowany, który pozwoli nam określić kilka kryteriów jednocześnie. Wchodzimy tutaj do filtry liczb. Jak widać, mamy tutaj wiele filtrów do wyboru. My jednak zejdziemy na sam dół tej listy i wybierzemy filtr niestandardowy. Tu możemy określić dwa różne kryteria i połączyć je operatorem logicznym i bądź lub. Jeżeli teraz chcemy wybrać na przykład wszystkie osoby, których wiek leży pomiędzy, czyli jest większy niż 30 i jednocześnie mniejszy niż 50, to wpisujemy tutaj odpowiednie kryteria i zatwierdzamy. 4 rekordy spełniają właśnie ten warunek. Wyczyśćmy teraz ten filtr i jeżeli chcemy usunąć z nagłówka te opcje filtrowania, to ponownie wchodzimy tutaj do menu Sortuj i filtruj i ponownie klikamy na filtruj.